Porozumienie dla seniorów.
Od wczoraj jesteśmy przyjaciółmi.
I kongres o sprawach osób starszych.
To jest wydarzenie, które na pewno wpisało się w mapę wydarzeń województwa śląskiego.
Pomagasz ludziom?
Ja od czasu do czasu.
Anioły zatrzymały się w Chorzowie Batorym.
Tak jest.
To jest opiekun, to jest ktoś, kto dba, kto chroni.
Wniebowzięci w kościele świętej Jadwigi.
Chorał właśnie starorzymski jest kluczem do zrozumienia całej naszej historii.
Z dołu do góry, wzdłuż i wszerz.
Bardzo lubię zwiedzać przede wszystkim muzea, bardzo mi się to podoba.
Urząd Miasta otwarty w Noc Muzeów.
Najbardziej mi się podobały podziemia.
Konkurs Mistrz Mowy Polskiej w Chorzowie. Powstała strefa dziecka.
Będziemy rozwijać strefę muzyczną, będziemy rozwijać strefę związaną z wyobraźnią.
I relacja z meczu ruchu.
To jest naprawdę taki kołowrotek, że pierwszy raz w czymś takim biorę udział.
Remis w derbach. Jordanów, Koszęcin, Zespół Śląsk i Chorzów podpisały porozumienie dotyczące czterostronnej współpracy w ramach aktywizacji seniorów. Uroczystość odbyła się w Koszęcińskim Pałacu.
Co jest najistotniejszego w tym wszystkim, to umożliwia po prostu aktywne życie seniorów. To umożliwia również korzystanie z programów, które te miasta oferują dla właśnie grupy 60+. Każdy senior może, będąc w Nowym Sączu, skorzystać z ich właśnie programu, partnerów, którzy oferują przeróżne przecież usługi, począwszy od sanatorium, z tego co mi wiadomo, tak, skończywszy na fajnych spektaklach podczas jesieni teatralnej, która właśnie Nowy Sącz organizuje.
Dopiero można powiedzieć wczoraj gościliśmy tu Państwa i od wczoraj jesteśmy przyjaciółmi i mamy ten partnerszaft, jeśli można tak powiedzieć, użyć tego słowa. Ale osobiście wydaje mi się, że będzie to dla nas bardzo ważne wydarzenie, ponieważ u nas również są dosyć aktywni emeryci. Mamy koło emerytów, mamy Uniwersytet Trzeciego Wieku, także nasz chór Lutnia, non omen, podobnie jak w Chorzowie, głównie składa się już z osób starszych, więc wydaje mi się, że nasi mieszkańcy bardzo chętnie się w tę współpracę zaangażują.
W tym samym dniu, kiedy w Koszęcinie podpisywano porozumienie, w Parku Śląskim odbywał się kongres Obywatel Senior. To była kolejna okazja do dyskusji na temat problemów osób starszych.
To jest wydarzenie, które na pewno wpisało się w mapę Wydarzeń województwa śląskiego, jako miejsce najpoważniejszej dyskusji o sprawach kluczowych dla nas wszystkich, bo to nie jest spotkanie o siwych głowach dla siwych głów. To jest spotkanie o nas wszystkim, o tym, w jaki sposób potrafimy zarządzać sprawami publicznymi, ale również prywatnymi.
To okazja po pierwsze, żeby podziękować tym wszystkim, dla których problemy seniorów i aktywizacja tej grupy społecznej jest istotna, dlatego zawsze miło, żeby przy tej okazji móc wyrazić swoje słowa uznania. A moja wizyta jako ministra sprawiedliwości na tym kongresie wiąże się z projektem ustawy, który prowadzę, a dotyczącym bezpłatnej pomocy prawnej. Również seniorzy są objęci tym projektem ustawy. Rząd widzi taką konieczność, ażeby na tym etapie bezpieczeństwa prawnego pomagać obywatelom, w szczególności obywatelom starszym.
Mamy świadomość, że inne zadania będziemy musieli kierować do osoby, która ma 60 lat, a inne do osoby 80-85, która wymaga już większej opieki i wsparcia. Ministerstwo Zdrowia w tej chwili realizuje już kilka różnego rodzaju projektów, które mają na celu wsparcie osoby starsze, ale najważniejsze jest to, że w Narodowym Programie Zdrowia, który będzie na następne lata, właśnie polityka senioralna również z punktu widzenia świadczeń zdrowotnych będzie priorytetem.
W Miejskim Domu Kultury Batory uroczyście i oficjalnie ruszył Anielski Klub Rozwoju Dzieci i Młodzieży. Od początku roku prowadzą go ci sami ludzie, którzy mają doświadczenie w podobnej placówce, która działa już od lat na katowickim Załężu.
Anioł stróż to jest taka osoba, to jest taki ktoś, który mieszka w niebie i nas chroni.
A tutaj na ziemi można być aniołem stróżem?
Tak.
W jaki sposób?
Pomagając.
Pomagasz ludziom?
Ja od czasu do czasu.
A w jaki sposób?
<laughs> Na przykład wynoszę śmieci za kogoś.
Anioł to jest taki symboliczna postać, bo to jest opiekun, to jest ktoś, kto dba, kto chroni. I myślę, że taka rola wychowawców, terapeutów, animatorów, pedagogów w stowarzyszeniu to jest taka właśnie rola aniołów dla dzieci, takich ziemskich oczywiście. A dodatkowo jeszcze myślę, że to jakoś, myślę, że to jest tak, że te anioły nasze ziemskie są w ogóle ludźmi budowane. To stowarzyszenie tak naprawdę to jest nie tylko to jesteśmy my, którzy pracujemy na co dzień, wolontariusze, którzy są na co dzień w stowarzyszeniu, ale to jest też szereg innych osób. I samorząd, i ludzie z biznesu, i właśnie jakieś młode osoby, i seniorzy, no bardzo, bardzo różni ludzie, którzy dokładają swoją cegiełkę i dzięki temu już ponad 20 lat udaje nam się pomagać.
Ludzie tęsknią do takich wartości jak bycie razem, jak duma z tego, że się jest chorzowianinem, mieszkańcem dzielnicy, pracownikiem Huty Batory, ale na co dzień jesteśmy zanurzeni w świecie korzyści. Gonimy za dobrą pracą, za wynikami, rywalizujemy. Szukaliśmy organizacji, która właśnie w misji, w celach ma pracę na wartościach, na rodzinie, na tożsamości, na odpowiedzialności. I takim stowarzyszeniem jest właśnie Dom Aniołów Stróżów.
Pracujemy od wielu lat, od 15 lat w Załężu, który jakby tak spojrzeć na mapę Katowic i Chorzowa, jest sąsiadującą dzielnicą. Jest w zasadzie przedłużeniem, jakbyśmy zaczęli w Katowicach, to Załęże przechodzi w Batory, no jak w Chorzowie, no to z Batorego w Załęże. I właściwie jest to bardzo symboliczna administracyjna granica. Dodatkowo obydwie te dzielnice były zbudowane wokół dużych zakładów przemysłowych. Załęże wokół Huty Baildon, kopalni Kleofas, a Batory wokół Huty Batory i też po części kopalni Kleofas.
Niezwykły koncert w kościele Świętej Jadwigi. Chorał starorzymski na Wniebowstąpienie Pańskie według rękopisu z 1071 roku wykonała Schola Cantorum Minorum Chorzowiensis i Marcel Perez, światowej sławy specjalista muzyki średniowiecza oraz autorytet w dziedzinie wykonywania chorału.
Marcel Perez na zaproszenie Kameraty Silesia podjął się skomponowania nowej mszy, którą nazwał Missa Extempore. Szczęśliwym zbiegiem okoliczności Marcel przyjechał oczywiście wcześniej, żeby z nimi przeprowadzić próby i czwartek 14 miał wolny i wspaniałomyślnie zgodził się z nami wystąpić, zaśpiewać. Ten temat, chorał starorzymski, dla niego bardzo wiele znaczy. Ja się tutaj całkowicie zgadzam, bo czytam cokolwiek on opublikuje. I chorał właśnie starorzymski, czyli ten jeszcze przedgregoriański, jest, jak on mówi, jest kluczem do zrozumienia całej naszej historii, nie tylko historii muzyki w Europie, ale też całej kultury.
Miniony weekend odbywał się pod znakiem Nocy Muzeów, w której aktywnie wzięły udział chorzowskie instytucje. Odwiedziliśmy z kamerą Urząd Miasta, który już w piątkowe popołudnie udostępnił do zwiedzania m.in. podziemia, gabinet prezydenta i wieżę zegarową.
Bardzo lubię zwiedzać przede wszystkim muzea, bardzo mi się to podoba i sama inicjatywa tego, że Chorzów otwiera się dla mieszkańców jest super, że trzeba korzystać z tego.
Jak się podoba dzisiaj zwiedzanie?
Super, a bardzo się podoba. <laughs> Świetnie. Zuzina, idziesz do mnie? Chodź. Tak, podoba ci się?
Bardzo mi się podobało i uważam, że zwiedzanie jest super.
A co najbardziej ci się dzisiaj podobało?
<laughs>
Najbardziej mi się podobały podziemia.
O.
A nie u prezydenta na fotelu?
Nie, u prezydenta na fotelu.
<laughs>
Odwiedzamy przede wszystkim schron, który znajduje się w podziemiach tutejszego ratusza, gabinet prezydenta. Będziemy starali się opowiedzieć coś niecoś o historii ratusza, przebywając na naszej dużej sali i będziemy kończyli wejściem na nasz taras widokowy, na wieży zegarowej. Stamtąd będzie można przy dzisiejszej sprzyjającej pogodzie podziwiać panoramę miasta, tą bliższą, tą dalszą, no i przy okazji plac budowy, przebudowy rynku, który bardzo ładnie się ukazuje, patrząc właśnie bezpośrednio na podnóże ratusza.
Prestiżowy konkurs Mistrz Mowy Polskiej zawitał do Chorzowa. W Chorzowskim Centrum Kultury odbyły się przesłuchania osób zgłoszonych do konkursu z województwa śląskiego.
Przyjechaliśmy dzisiaj do Chorzowa, ponieważ zawsze od mniej więcej 8 lat hołdujemy zasadzie, że tam, gdzie jest kolejna gala finałowa, a w tym roku będzie 21 września właśnie w Chorzowskim Centrum Kultury, które zostało wskazane przez pana prezydenta, który to prezydent Chorzowa jest właśnie naszym patronem i zaprosił nas tutaj do tego miasta. Jednocześnie chcemy dać szansę osobom, które po prostu mówią pięknie, mądrze po polsku, a które może nie są znane szerokiej gamie osób, które zasiadają w Radzie Programu i z tego powodu chcielibyśmy po prostu ich posłuchać, poznać i wtedy mieć szansę nominować ich również do tego tytułu.
15 czerwca na Zamku Królewskim w Warszawie zostaną ogłoszone nominacje 15. jubileuszowej edycji programu Mistrz Mowy Polskiej, a laureatów poznamy podczas finału, który odbędzie się jesienią w Chorzowie. W Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych przy ulicy Powstańców powstała Strefa Dziecka. To nowa propozycja dla najmłodszych mieszkańców Chorzowa.
Rozszerzamy działalność klubu Malucha. Dzisiaj startujemy z tą rozszerzoną wersją, gdzie i rano, i po południu będą działy się różne rzeczy dla najmłodszych dzieciaków. I będą to też dzieci Zajęcia i dla dzieci, i dla rodziców, tak? Czyli w momencie, kiedy maluch uczestniczy w kąciku małego artysty, mama może brać udział w aerobiku i to wszystko jest oczywiście za darmo. Będzie koło gospodyń miejskich, gdzie panie będą mogły pracować ze specjalistami albo po prostu razem posiedzieć sobie, porozmawiać. Więc jakby tych aktywności jest bardzo dużo, przez cały tydzień, bezpłatnie i każdy może z tego skorzystać. Serdecznie zapraszamy. Dzisiaj właśnie będziemy promować taką wspólne spędzanie czasu, bo dużo jest takich zajęć interaktywnych, gdzie rodzice uczą się razem z dziećmi być i też przygotowują dzieci do pójścia do przedszkola.
Będziemy rozwijać strefę muzyczną, będziemy rozwijać strefę związaną z wyobraźnią, będziemy rozwijać strefę sportową, będziemy rozwijać strefę plastyczną, będziemy tworzyć wspaniałe, wesołe wspomnienia zabaw z mamą, zabaw z tatą, przy muzyce, przy piłce, przy chuście. Wszelkie rzeczy, które składają się na to, że to dzieciństwo jest wyjątkowe, wesołe i ciekawsze.
Ruch Chorzów zremisował z Piastem Gliwice 1-1 w meczu grupy spadkowej T-Mobile Ekstraklasy. Pod nieobecność Grzegorza Kuświka bramkę dla chorzowian strzelił Michał Efir.
Każda z drużyn miała swoje sytuacje, troszeczkę więcej skuteczności, zimnej krwi pod bramką, no i tego ostatniego podania troszeczkę brakowało i no ten wynik no, mógł się skończyć inaczej.
Końcówka była za nerwowa, ale cieszy ten punkt i keď myślę, że mogli możliwe, że więcej, ale punkt jest dobry.
Przy tej tabeli, przy tym, co się dzieje, przy 7 meczach, gdzie to jest naprawdę taki kołowrotek, że pierwszy raz w czymś takim biorę udział, to trzeba to szanować.
Rozgrywki ligowe nabrały tempa i już we wtorek chorzowianie rozegrali kolejny mecz, tym razem z Podbeskidziem w Bielsku-Białej. Niebiescy pokonali Górali 2-0.